Cześć, jestem Dawid.
A ja jestem Łukasz. Witamy Was na naszym kanale Karpiowanie na ekranie.
Karpiowanie na ekranie. Chcielibyśmy Wam pokazać, jak wyglądają nasze wypady na ryby, z jakich sztuczek korzystamy, by przechytrzyć nawet te najbardziej wybredne karpie i amury.
Mamy nadzieję, że nasz filmik z ostatniej zasiadki się Wam spodoba i że będziecie nam towarzyszyć podczas kolejnych wypraw. To co, Dawidku, łowimy?
Łowimy!
Witamy Was serdecznie z nadpięknej kilkunastohektarowej żwirowni, na której spędziliśmy trzydniową, listopadową zasiadkę z okazji zakończenia sezonu 2020. Postanowiliśmy, że będą to takie koleżeńskie zawody o 30-kilogramowy worek kukurydzy. Razem z naszą dwójką pojechali Piotrek, Tomek, Damian i Marek. Ich ksywki poznacie w trakcie filmu. Zielona Zatoka, bo taką nazwę nosi to miejsce, jest znana głównie jako kąpielisko. To woda prywatna, zarybiona kilkanaście lat temu. Jednak po odbyciu na niej kilku zasiadek możemy zdradzić, że kryje w sobie niebywale piękne i dorodne karpie oraz amury. Głębokość waha się od 2 do 3 metrów, a w nielicznych punktach dochodzi nawet do 4. Uroku tej wodzie dodaje kilka wysp. Dno jest bardzo urozmaicone i porasta je moczarka. Jednak są także i piękne, czyste miejsca, idealne do położenia zestawów. Markery ustawiliśmy na około 3 metrach i delikatnie zanęciliśmy miejscówki. Nęciliśmy głównie kulkami proteinowymi oraz niewielką ilością gotowanej kukurydzy. Mieliśmy nadzieję, że przechytrzymy chociaż jednego małego karpika.
Używaliśmy także materiałów PVA, by jeszcze skuteczniej zwabić mieszkańców tego jeziora. Jako przynęty wybraliśmy kulki pływające dwunastki i piętnastki znanej angielskiej firmy. Przynętę wywoziliśmy za pomocą łódek zanętowych oraz normalnej łódki. Ta druga opcja dała nam rybę zasiadki doholowaną z ponad 300 metrów przez Piotrka.
Pogoda jak na listopad nam dopisała. A karpie? Sami zobaczcie.
Branie!
Czy aby na pewno było to pierwsze branie?
Śruba!
Chłopaki zaczęli bardzo niefortunnie, bo żyłka wkręciła się im w silnik. No cóż, bywa i tak. Udało nam się wywieźć wszystkie wędki przed zmrokiem i przyszła pora na prawdziwą ucztę.
Ryby nawet nie pozwoliły nam dokończyć kolacji. No i się zaczęło.
Jezus Maria! 4,5.
No zaraz ten worek się złoży.
4,5.
Jak to mówią, każdy ma swój styl.
Wybaczcie Johnemu, ma chłopak stresa przed kamerą.
Jeśli chodzi o przypony, to razem z Dawidkiem używaliśmy ronirików oraz zakładaliśmy dodatkowo piankę, by wyeliminować możliwość wbicia się haków w moczarkę.
No cóż, wymowny komentarz Marka o pseudonimie Maśko. Jak się później okazało, rybą, którą miałem na haczyku, był prawdopodobnie szczupak. Tomek jakiś czas później potwierdził, że pływają tutaj piękne pistoleciki.
No i w końcu wziął karp zasiadki, którego miał na haku Piotrek, aka Buchta. Jak już wcześniej wspomniano, zestaw wywieziony został za pomocą dużej łódki na ponad 300 metrów i istniało ryzyko, że ryba wejdzie za wyspę. Była ona jednak bardzo posłuszna i niemalże po linii prostej płynęła do brzegu. Była to pierwsza ryba z tamtego miejsca, bo jak to tłumaczył Piotrek, wcześniej łódkami zanętowymi nie udało się trafić w ten punkt, bo nie było widać markera.
My teraz byli w łowisku, nie?
Aha!
O! Siłaj, Majty, właź do wody! Dawaj, do Wisły! Fajny, mamy kapra! Ile?
Uuu, 11,5.
No, minus mata?
No, 11 250.
11,5. 11,5. 11 750.
A, 11,5, ja?
11.
Ten 11,5 kg karp pokazał nam, że mimo późnej jesieni ryby w zatoce jeszcze żerują i nawet te większe dają się złapać. I chociaż łowiliśmy już większe okazy na tej wodzie, nie wiedzieć czemu dał on nam wszystkim naprawdę bardzo dużo radości. Karpik oczywiście wrócił bezpiecznie do wody i chyba wszyscy zgodnie wypowiedzieli w myślach jedno zdanie. Płyń po swojego dziadka.
Nastroje dopisywały i w końcu mogliśmy iść i trochę pobiesiadować.
Szlagier maszyna gro, tańcuje ty i jo. Wesoło jest, muzyczka gro i pięknie no, do tańca zaś. Więc na co szybko się gibko i do kółka zaroz właź.
Jakby ktoś miał jeszcze wątpliwości, to my są chłopcy ze Śląska i czasami nam się zdarzy co pogodać. Drugiego dnia odwiedził nas świeżo upieczony ojciec Marek, który z wiadomych powodów nie mógł z nami łowić w te dni. Gratulacje, Gustaw!
Drugiej nocy czadu dali Tomek oraz Damian, którzy wyciągali karpia za karpiem.
Piotrek miał nosa, typując tą odległą miejscówkę. Tym razem jednak karp nie był tak uprzejmy i zaczął uciekać za wyspę. Dlatego postanowiliśmy, że po niego popłyniemy łódką.
Może żyłka o żyłka. Albo niczek. Chyba może z drugą stronę wyspy, wiesz?
No, płyń. Tam kolorowy wyrzeźbimy. Odpływu. Dobra, polekółka.
No.
Odpływu od wyspy.
Dobra, siednij się teraz.
Oj.
Kręci coś.
Ci dokręci, co?
Teraz go tutaj fajnie podciąg. Mały szczylek.
Z 8 kilo. Ej.
Mały.
Czemu tak ciężko są?
<laughs> Może przez górki, wiesz? Dobra, daj go. Opa.
Jest nasz.
Ostatniego dnia Dawid zaczął swój pokaz i w pewnym momencie miał dwa brania niemalże w tym samym czasie. Obie ryby trafiły na matę, a my powoli wracaliśmy do gry o upragniony worek kukurydzy.
Już myślał, że od niego na dwa kije, on dwie ryby i on go.
Fajne karpiki, nie? Wszystkie urodziwe bardzo.
No.
No ale Piotrek ze szwagrem łowili dalej i zabrakło nam czasu, by ich doścignąć. Nasza zasiadka na Zielonej Zatoce dobiegła końca. Zawody wygrała para szwagrów, Piotrek i Tomek, którzy złowili ponad 45 kg karpi. Na drugim miejscu byłem ja z Łukaszem, a duet Maśko i Dziony zajęli trzecie miejsce. Razem na macie wylądowały 23 karpie o masie łącznej dochodzącej do 90 kg. Wyniki wynikami, ale najważniejsze było to, że w tym trudnym dla wszystkich okresie pandemii udało nam się wydostać z domów i spędzić fantastyczny czas z zajebistymi ludźmi, robiąc to, co kochamy. Trzymajcie się ciepło, wszystkim życzymy zdrówka i do zobaczenia nad wodą.